Witam wszystkich na moim kanale Elwira Tarot, Lenormand i pogawędki o życiu. Z Wami ja, Elwira, i dzisiaj rozkład, jak już widzicie, z nazwy Kiedy spełni się to, czego ja pragnę, to znaczy Wy. Witam, kochani moi, i dzisiaj już ja przyszykowałam tą talię, mistyczny tarot, i jeszcze raz przy Was, dla wszystkich tych, kto ogląda, nieważne, kiedy Wy oglądacie, nawet jeśli to będzie zima, jesień, wiosna, nieważne. Kiedy zbędzie się to, kiedy spełni się to, czego ja tak bardzo pragnę. I będziemy robić rozkład. Zobaczymy tak. Tak. I pierwsze 5 kart mówią nam o tym, że chodzi raczej o przyjaźń, o miłość, o spotkanie duszy, która jest Wam przyjazna, z którą Wy jak dwójka na tyle bliscy, że nawet nieważne, czy między sobą rozmawiacie, czy nie rozmawiacie, pojmujecie drug druga. Ale popatrzcie, między spełnieniem waszego marzenia, bo to wychodzi królowa kubków, no kielichów i szóstka pentakli. To znaczy wzajemne ty mnie, ja tobie, uczucie 50-50, to znaczy pojęcie drug drugu. Przy czym bardzo mi się ta karta podoba. Ja jeszcze specjalnie blisko podniosę Wam. Popatrzcie, jaki tu jest na tej karcie. Jeśli zauważycie jeszcze na tym dzbanuszku waga, tak? I ona jest w równowadze, to jest ni mniej, ni więcej. I jeśli na przykład ktoś nalewa herbatkę do jednej osoby i drugiej, tyle samo jakby kropel spadają. No jeszcze tu widzimy drzewo sakury i japońskie takie tematy. Bardzo mi się ta karta podoba. No i królowa kubków też świadczy o tym, że raczej jeśli ktoś przyszedł i ogląda, to Temu człowiekowi zależy na wzajemnych uczuciach, równoległych, równoprawnych, wzajemnych. I bardzo człowiek pragnie tego, o czym też świadczy karta maga. W tej interpretacji karty mistycznych tarot, momenty. Bardzo też mi się podoba, popatrzcie, ręka, jeśli wy nie zwróciliście uwagę, ręka, która trzyma jakby niby dom, niby kapelusik, łabędź, łabędź, co świadczy też o... Dla mnie łabędź to jest głęboka wierność, oddanie, wróżka z czarodziejską taką swoją pałeczką i motylik, przemijanie. To jest ja mogę i chcę, żeby wszystko się spełniło. Jedyną kartą, która tutaj leży pośrodku między spełnieniem i chęciami, jest piątka pentakli, która mówi o tym, że zima jest. Przepiękny kwiat, bodajże to jest róża, mi się wydaje, że to jest róża. U kobiety włosy gałązce drzew, pada śnieg. Zamarznięte jakby uczucie, zamarznięta miłość. Róża czerwona też świadczy o miłości, o przyjaźni. I teraz ja zadam pytanie naszym kartom, naszym wspaniałym pomocnikom, kiedy, znaczy co przeszkadza, dlaczego wypadła ta piątka, zima, pustka, co może zapewnić tą pustkę? Co może zapewnić tą pustkę, która między spełnieniem a naszymi pragnieniami. Wypadł rycerz pentakli. Jakżeż bez naszego Lucyfera, królowa mieczy, trójka kubków, kielichów i wielki sąd. Słuchajcie, i to jest, jeśli my patrzymy pod każdą kartą, przeczytać można tak. Tak, ja chcę, żeby spełniło się moje życzenie i poruszam się, ale powoli, powoli. Co przeszkadza spełnieniu mojego marzenia, spełnieniu spotkania osoby, która będzie dla mnie przyjazna? Jakieś Przegrady albo ze strony zewnętrznej czasami, bo są ludzie, którzy na przykład plączą intrygi, przeszkadzają, korzystają z naszej energii. I tutaj ja chcę zadać pytanie, czy to jest przeszkoda zewnętrzna, czy przeszkoda wewnątrz samej osoby, która zadała to pytanie. Tak, to świadczy o tym, że to jednak przeszkoda, która w was. Dlaczego? Dlatego, że widocznie w środku was jest jeszcze wspomnienie o czymś, co wydarzyło się kiedyś i do tej pory ma wpływ na osobę pytającą. Dlatego też pod piątką pentakli, denarią my mamy królową mieczy. To znaczy, że tak jakby serduszko wasze troszeczkę jest takim zatrzymaniu się do i dlatego, żeby wasze życzenie się spełniło, wychodzi trójka kubka, która mówi o tym, że trzeba zaufać ludziom dookoła siebie. Na pewno znajdziecie przyjaznych osób, które pomogą wam w odzyskaniu czego? I ja teraz pokażę czego. Popatrzcie, u tej kobiety w rękach jest serduszko. I jeśli my spojrzymy uważnie, królowa kubka, w tym serduszku jest taka maleńka dziureczka. Ona siedzi w pięknym kwiatku i dookoła woda. Woda są uczuciem. Kwiat otwierający się na uczucia, pragnienie. Czerwone też świadczy o miłości. Coś w tym serduszku ktoś zrobił, no jakąś kiedyś, no bądźmy my dorosli ludzie i każdy z nas przeżył na pewno czasami zdrady, czasami ktoś skrzywdził nas i to siedzi. I вот ten diabełek, a propos w tym właśnie talii, to jest ciekawe, że Lucyfer u nas jak kobieta, to jest tak, jakby wy sami siebie zatrzymujecie. Położymy tutaj na tego Lucyfera piękną damę pentakli, królowę i wasze serduszko zamarzło jakby śnieg i tak jakby w bajce Królowa Śniegu wam trzeba Żeby nastąpiła wiosna, żeby przeszło to zamarznięte serduszko, przewróciło się w rozkwitło, w taki piękny kwiat. I karta Wielkiego Sądu świadczy o tym, że czy chcecie, czy nie chcecie, ten czas nastąpi. I teraz zobaczymy, co wtedy się stanie. Widzę, że to nie szybko będzie, aczkolwiek postęp idzie, o czym świadczy, popatrzcie, wypadła też królowa, taki paź kubków, który mówi o tym, że pomoże też Wam w odzyskaniu swojej własnej równowagi i cieszyć się małymi, cudownymi drobnostkami, robić co kochacie. Niby to jest na przykład wasze hobby, wasze przyjaciółki, albo zobaczycie piękny kwiat, cieszyć się i mało po mało dążyć do celu. Jeszcze raz zapytam, dobrze? I co wtedy? I jeszcze dokładamy 5 kart. U nas wypadła Królowa Mieczy, dziewiątka kubków, arcykapłanka, dwójka pentakli i karta pustelnika. No cóż, ja widzę, że dążenie do waszego celu może nie będzie takim szybkim, aczkolwiek trzeba wierzyć w cuda. Dlaczego? Dlatego, że Królowa Mieczy mówi o tym, że jednak wy jeszcze jakiś czas będziecie w takim zatrzymaniu się samej w sobie. Będziecie myśleć, przypominać sobie o tym, co było kiedyś, o czym świadczy właśnie ta sfera, taki balon, na którym siedzi królowa mieczy i ona patrzy w dal. Co dalej, co mnie czeka? Ale popatrzcie, ile okien albo okienic, drzwi, z których wyglądają ptaki. To świadczy o tym, że coś wydarzyło się w przeszłości, co jednak zatrzymuje cieszyć się życiem. I ta następna karta, dziewiątka kubków, mówi o tym, że żeby przybliżyć ten czas, wam jednak trzeba znowu, potwierdza karta, nauczyć się cieszyć, rozpieszczać siebie, kochać siebie, przydawać sobie więcej czasu. I widzę, że wypadła tu u nas arcykapłanka.
Arcykapłanka wypada u nas wtedy, kiedy jest jakaś tajemnica, albo jeśli oglądają osoby z ezoterycznymi zdolnościami, albo coś, jeśli ktoś ukrywa. I popatrzcie, arcykapłanka u nas to jest kobieta, która doświadczyła niemało w swoim życiu, ma jakąś tajemnicę. Ale ona podświadomie wie, o co chodzi. To znaczy, że wy sami bardzo, bardzo podświadomie gdzieś tam w głębi zdajecie sobie sprawę, że trzeba coś zmienić w swoim życiu, też o czym świadczy dwójka pentakli. Kobieta, która stoi na wysokim takim budynku i w rękach ma znak jakby nieskończoności. I to jest dwójka pentakli. Coś trzeba zmienić w swoim życiu. I z wysokości swojej takiej jakby dookoła woda, siedzi taka kobieta, syrenka i ona patrzy, co dalej będzie. I ja jeszcze wzięła jedną talię, która specjalnie ja ją przed rozkładem poprosiła, żeby ona nam podpowiedziała, jakie drzwi otwierają się dla osoby, która będzie oglądać ten oto rozkład, kiedy spełni się to, o czym ja tak pragnę. Jakie drzwi otwierają się dla tej osoby, która ogląda ten rozkład. Niech nam karty podpowiedzą nasi kumpli. Trójka kubków, czwórka, chciałam powiedzieć balonu, czwórka buław. I popatrzcie, znowu wypadł wielki sąd. To znaczy, chcecie czy nie chcecie, zmiany w waszym życiu nastąpią. Wszystkie ludzie, którzy kiedykolwiek byli dla was niedobrze, przez nich wy zostali zdradzeni lub oszukani, lub coś w waszym życiu przynosiło wam ból, wszystko to odejdzie. Wy znajdziecie wiernych, dobrych przyjaciół. U was będzie w domu przyjaźń. Popatrzcie, pomimo tego, że pada śnieg, w oknie widzimy cudowną rodzinę, która spędza bardzo miły czas. Możliwe to jest Boże Narodzenie, możliwe, że inne święta, ale w każdym bądź razie Dwa razy nam wypadł karta, tutaj jeszcze raz, bo Wielki Sąd, to świadczy o tym, że to jest karta siły. To znaczy, czy tak, czy owak zmiany nastąpią. I jeszcze raz, karta wieży podpowiada o tym, że zmiany będą. Czy wy tego, czy zaplanujecie, czy nie zaplanujecie, z waszego życia odejdzie wszystko i wszyscy, którzy przyczyniali wam albo wnosili w wasze życie coś złego, coś rozpadnie. Bo żeby powstało coś nowe, trzeba, żeby stare odeszło. I to jest, no, banalne, ale tak się dzieje. I widzimy tu jeszcze siódemkę. Nie ubrała okulary mieczy. Na ogół siódemka mieczy mówi o złodzieju, ale tutaj widzimy siódemkę mieczy, że kobieta tworzy, maluje obraz. Tutaj u nas wypada as pentakli, cudowna karta, która mówi, że w waszym życiu nastąpi czas, kiedy przyjdzie szans. I trójka cesarzowa mówi o tym, że popatrzcie, to jest bardzo piękna też karta. Cesarzowa daje kluczy młodej parze. Jemu, młodej dziewuszki, jej i młodemu człowiekowi. Karta As Pentakli też u nas siedzi przepyszna kobieta, dobrotna, która ma związkę kluczy. To znaczy jednak ten czas nastąpi. I popatrzcie, dwa razy wypadł nam pustelnik. Jedyne co karty mówią o tym, że jeśli wy chcecie, żeby wasze życzenie się spełniło, trójka buław mówi o tym, żeby wy nie zamykaliście w sobie. Po prostu nie w samotności. Bądźcie z ludźmi. Popatrzcie, trójka kubków. U nas chyba jeszcze była tutaj gdzieś trójka kubków. I dwa razy pustelnik, dwa razy wielki sąd. Trzeba, żeby wasze życie się zmieniło, żeby spełniły się wasze oczekiwania. Trzeba odejść od życia pustelnika, wierzyć w to, że życie wam da szans, bo ono da wam szans.
Żeby zacząć od nowa. Tutaj karta u nas idzie błazna. Karta człowieka, który zaczyna wszystko na nowo. Czy ja się nie mylę? Nie. Przepraszam, bo tu napisano na 1, 2, 3, 4, 5, 6 językach. Nie, kochani moi, to nie jest karta błazna, to jest karta maga. Popatrzcie, to jest dwa razy karta maga. To jest, popatrzcie, on w rękach trzyma buławę, stoi na pentaklu, w rękach trzyma kielich i na głowie miecz. To znaczy, że przyjdzie taki czas, kiedy wy będziecie mogli osiągnąć to, czego pragniecie. Jedyne, o czym podpowiadają karty, że żeby to się spełniło, potrzebna po pierwsze czasu, żeby wy zrozumieliście, że zrozumieli, przepraszam, jeśli popełniła błąd w ortografii albo stylistyki, że zamykając się w sobie, wy nie osiągniecie tego. Trzeba znowu dać swojemu serduszku, swojej podświadomości uwierzyć w to, że wszystko się kończy. I zły czas, i ludzie, którzy was zdradzili, i coś nieprzyjemnego, i że nowe wchodzi, bo szans będzie wam dan. Drzwi te przed wami się otworzą. Popatrzcie, siódemka buław świadczy o tym tak. Może to nie będzie tak łatwo i tak szybko, ale z jakim no niby trudem, bo to jest duży głaz, człowiek otwiera swoje drzwi. Tu jest u nas król mieczy i niespodzianka, cudowna szóstka pentakli mówi o tym, że tak, widocznie u was w życiu był taki człowiek, który sprawił wam ból. I to był król mieczy, to był mężczyzna bezwzględny, możliwe, że niemożliwe, a mówił wam bardzo złe rzeczy, postępował z wami nie fair play, coś było nie tak.
Lekko mówiąc, ale szans jest dziesiątka pentakli, mówi o tym, że przed wami otwierają się drzwi nowej nadziei. Słuchajcie, wszystko zależy od was i na dnie talii koło fortuny, która też potwierdza o tym, jeszcze ja tutaj położę, że teraz czas gra na waszą korzyść, kochani moje. Wszystko się spełni. To, czego wy oczekujecie. Naprawdę. Jedyne co, jeszcze raz powtórzę, tak, była źle, była ból, była zdrada, były nieprzyjemności. To wszystko odejdzie od waszego życia. Ja nie mówię, że to będzie łatwo, lekko. Nigdy nie przychodzi lekko. Przy kartach Wyższy Sąd, Wielki Sąd i karty wieży, to zawsze mówi o tym, że my odchorujemy to, a szans w nasze życie przyjdzie nowy, cudowny szans. Popatrzcie, u nas wypada dwa razy karta maga, dwa razy karta Wielkiego Sądu, dwa razy trójka kubka, co świadczy o tym, że uwierzcie, że oprócz złych ludzi wy spotkacie przyjaciół, przyjaznych, możecie im zaufać. I to, o czym wy pragniecie, to, o czym wy marzycie, spełni się w waszym życiu. Nie szybko, ale się spełni i przyjdzie. Ja jeszcze chcę zadać pytanie, jaki to będzie okres? Wiosna, lato, zima, jesień. Niech nam karty pokażą. Karta Hierofanta. No cóż, <laughs> niejednoznacznie, bo tu nic, no na pewno to nie jest zima, bo popatrzcie, Hierofant jakby podnosi, nie jakby, a podnosi rękę do góry i mówi: spełni się twoje życzenie. Mówię ci, kochana, spełni się. Młodziutkie owieczki chyba, ale myślę, że to jest wiosna lub wczesne lato, bo kiedy jest ciepło, na pewno nie pada deszcz, nie ma chmur, nie ma śniegu, lecz no, kiedy rodzą się młody przypłód, młode owieczki, młody No na ogół na wiosnę, lato wczesne, tak? I myślę, że to jest przepiękna podpowiedź Hierofanta, który nam <laughs> jakby ręką nawet podpowiada, spełnij się, nabierz się cierpliwości, bo to jest wielka cnota. Wiem, o czym mówię, kochani moi. Ja też jestem niecierpliwa i cały czas walczę z tą cechą niecierpliwością. Dziękuję za to, że podpisujecie się na mój kanał, za to, że dowierzacie mnie, wierzycie i zapraszam. Komu się spodoba, zostawcie jakiś komentarz, bo to też pomaga kanałowi, no jakby, no nie jakby, a YouTube tak działa, jakby nie patrzeć. Podzielcie się możliwe z tym wideo. Może ktoś potrzebuje takiej podpowiedzi, bo czasami nam brakuje gdzieś tam malutkiej nadziei, a to jest wielka sprawa. Uwierzcie mnie, kochani moje, dobre słowa mogą uleczyć, a złe słowa mogą skaleczyć. Ja życzę Wam dobra, zdrowia, spełnienia Waszych marzeń. Wszystkiego dobrego, z wielkim szacunkiem, Elwira.